Siemano ludzie, z tej strony MisterXXX, a to jest kolejny odcinek Budujemy w Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zbudować generator obsydianu, który można wykorzystać także jako generator cobbla. Pomiędzy odcinkami dorobiłem tutaj ścieżkę, lampiony oraz platformę, na której będziemy budować generator. A więc zaczynajmy. Aby zbudować taki generator, potrzebujemy około 15 jakiegoś surowca. Radzę nie używać wełny czy drewna, bo lawa je spali. Aby go zrobić, należy ustawić wszystko w ten sposób. 3 surowca tutaj, 2 tu, przerwa na miejsce do kopania, 2, znowu 3. Z drugiej strony dajemy 5 surowca. Tutaj z której strony wykopujemy dziurkę, wylewamy wodę. Z drugiej strony wylewamy lawę. Jeśli chcemy, aby to był generator cobbla, nic nie robimy, sam będzie się już robił kobel. A jeśli chcemy, aby to był generator obsydianu, musimy w te miejsce położyć jeszcze redstone. Jak widzicie, cały generator działa doskonale, jest bardzo funkcjonalny, przydatny i myślę, że przyda się na przykład na mapce skyblockowej. Jeśli pomogłem, mam nadzieję, że dasz mi łapkę w górę. Jeśli nie podobał Ci się filmik, napisz w komentarzach, co powinienem poprawić. Jeśli chcesz, napisz mi w komentarzach, co mam zbudować, a wtedy, jeśli przypadnie mi ten pomysł do gustu, zbuduję to w moim kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, cześć.